Cześć, mam na imię Zosia, mam 10 lat i kocham tworzyć przeróżne rzeczy. Ktoś mnie kiedyś zapytał, czym jest sztuka. Moim zdaniem prawie wszystko może być sztuką, ale sztuka to po prostu pomysł i działanie.
To może na dobry początek pierniczki. Ja tu wcześniej przygotowałam sobie już ciasto, teraz je trochę jeszcze pougniatam. No i oczywiście rozwałkuję. Przygotowałam wcześniej foremki aniołki, które teraz będę wyciskać na moim cieście. Robię ich jak najwięcej. I pstryk, i pstryk, i pstryk. I tak oto mamy gotowe aniołki, które oczywiście będziemy musieli ozdobić. Zdejmujemy je z naszej tacy i ozdabiamy. Ja do tego użyję lukier. Oczywiście go też nie żałuję, tak jak ciasta. Daję go jak najwięcej, żeby było piękniutko. Przecież aniołki mogą być białe. No i właściwie są. No dobra, no to teraz ozdabiamy. Ozdabiamy. Ja mam tutaj piękne ozdoby w kolorach zimy. No i za chwilę będzie gotowe. Ja już tutaj mam wszystkie gotowe, piękne aniołeczki. Gwiazdki, różne kryształki, serduszka. I co, podoba Wam się? Chyba jest spoko. Mój aniołek teraz będzie sobie wisiał na choince. <laughs> To teraz może zrobimy sobie domek. Oświetlony. Potrzebny nam będzie karton, który na pewno macie w swoim domu. Tutaj teraz rysuję sobie okienko, które muszę teraz wyciąć. Mam piękne okienko i efekt jest wow! I na końcu zrobimy sobie poduszkę. Rach, ciach, ciach, ciach. <laughs> Musimy odrysować mydełkiem serduszko.
I rach, ciach, ciach, ciach. Teraz przeszywamy, wpychamy tam watę.
I to będzie już wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałam. Nie wiem jak Wy, ale ja z niecierpliwością czekam na otwarcie Domu Kultury Krzemień. Szczególnie interesują mnie zajęcia z projektowania i szycia, choć jestem w 100% pewna, że wszystkie będą znakomite i nikt nie będzie mógł się na nich nudzić. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia na najbliższych zajęciach. Pa, pa!